Moi drodzy, dwudzieste pierwsze rozważanie, dwudziesty pierwszy dzień naszej adwentowej refleksji razem ze świętym Markiem wpisanym w tą jego szczególną Ewangelię. Ewangelię. Dopełnia się trzeci tydzień naszego tegorocznego okresu Adwentu. I wchodzimy, patrząc może z perspektywy długości Księgi Ewangelii, w końcowe fragmenty tej księgi, ale patrząc od tej strony duchowej, biorąc pod uwagę te treści, które one niosą, te rozdziały, te wiersze z ostatnich rozdziałów, tak naprawdę dotykamy tych najbardziej fundamentalnych tajemnic. W tym dzisiejszym rozważaniu zatrzymamy się nad tym, co Marek zapisuje w czternastym rozdziale swojej Ewangelii, w wierszach od pierwszego do dwudziestego piątego. Wyjątkowy opis, odwołujący się do tego, że arcykapłani i uczeni w piśmie podjęli decyzję, żeby zgładzić Jezusa. Oczywiście potem pojawia się również Judasz, który zgłasza się do nich, aby go wydać. To jest oczywiście i ten czas, który jakby doprowadza do wypełnienia się tych wszystkich tajemnic. I Marek bardzo mocno opisuje z wielkimi szczegółami, łącznie z imieniem gospodarza, u którego się odbywa ta, to, to uczta, ten dom, to jest to wyjątkowe doświadczenie w Betanii, kiedy jest Jezus namaszczany olejkiem nardowym. To jest oczywiście potem cała historia przygotowania wieczerzy paschalnej, kiedy Chrystus wysyła, kiedy jest bardzo szczegółowy opis, w jaki sposób mają odnaleźć to miejsce. Potem, kiedy odnajdują tą wielką salę, dużą salę przygotowaną na górze, to jest już ten czas ostatniej wieczerzy u świętego Marka, kiedy Chrystus mówi o, o tym, że jeden z nich zdradzi i to dramatyczne pytanie, czyżbym ja? Każdego z apostołów. I ostatecznie ustanowienie Eucharystii. Znamy tę historię, znamy te wydarzenia. Tyle, tylokroć żeśmy je rozważali, ale tutaj w tej refleksji świętego Marka, w tym jego przekazie ewangelicznym, wydaje mi się, że najbardziej uderza to, że właściwie takim kluczem patrzenia właśnie na ten odcinek, na ten fragment czternastego rozdziału, to jest tajemnica Paschy.
Ci zwierzchnicy narodu izraelskiego podjęli decyzję o zgładzeniu i Marek to zapisuje, zbliżała się Pascha. Potem mamy oczywiście właśnie to przygotowanie do Paschy, potem mamy tą wieczerzę paschalną, która staje się ostatnią wieczerzą i ustanowieniem Eucharystii, Pascha. I kiedy patrzymy na ten moment, to myślę, że tym bardziej warto przywołać to, co święty Jan w swojej Ewangelii zaznacza, kiedy Chrystus mówi, że On jest drogą, prawdą i życiem. Właściwie w tej dzisiejszej refleksji chcemy i chciałbym odwołać się właśnie do tego zaznaczenia, że Chrystus jest drogą. Bo przecież tym jest tajemnica Paschy, przejście. Możemy to na różny sposób rozważyć. Ale kiedy patrzymy właśnie na to, że w czasie zbliżającego się święta Paschy, w tych dniach, kiedy pobożni Izra- Izraelici mieli stanąć z całym uwielbieniem, wdzięcznością dla Boga, jako ich Pana, jako tego, który obronił ich życie, który wyprowadził z niewoli egipskiej, który przeprowadził przez pustynię, wprowadził do ziemi obiecanej. Przecież to byli arcykapłani, to byli uczeni, oni byli przecież w świątyni. Oni stanęli, stawali wobec tej wyjątkowej tajemnicy, tego znaku, tego miejsca. Właśnie, że te wszystkie obietnice, to wszystko, co się dokonało tyle wieków wcześniej, one trwają. One miały być przyjęte. A jednocześnie właśnie w takim momencie podejmują decyzję, aby zabić tego, który przychodzi, tego, który jest Synem Boga, tego, który jest dawcą życia, który wyzwala już niewoli, z, nie, z niewoli Egiptu. Przecież to już żeśmy zaznaczali. Te wszystkie znaki, te cuda, to wszystko, co Jezus niósł, ta moc, która z Niego się udzielała i dotykała innych ludzi, przecież oznaczało, że Bóg wchodzi, wprowadza harmonię ciała i duszy. Otwiera to wszystko, co jest wieczne. I to jest, myślę, że niesamowicie cenne, abyśmy właśnie potrafili zobaczyć, że skoro On jest drogą, to jest również przecież właśnie tym, który nas prowadzi na drodze naszego życia. Rozważając i przywołując te słowa, uświadamiamy sobie, że niesiemy pewną historię naszej wiary, naszych doświadczeń, tego wszystkiego, co potrafiliśmy, próbowaliśmy przyjąć. Jakże to jest niesamowicie cenne. Jakże warto odwołać się właśnie do tego, co Bóg chroni, co Bóg rozwija, co Bóg umacnia w nas.
Jakże warto zobaczyć, że w tym, tym całym bogactwie, bo przecież gdybyśmy chcieli prześledzić tą historię Izraela, te, tych różnych dotknięć Paschy, to będzie oczywiście ta pierwsza wieczerza tam w Egipcie, potem będzie ta po roku na pustyni Synaj, potem ta kolejna, a potem już nie mówiąc o tej, która będzie pierwsza w ziemi obiecanej. I oto się zbliża następna. To są również te etapy, które będą pokazywały może pewne sytuacje, które gdzieś nas ograniczały, może pewne sytuacje, które dla nas były pewną próbą naszej cierpliwości, naszej wierności, naszej wytrwałości, naszego zaufania Bogu. Może pewne sytuacje, które tylko nam przypominają, jak Bóg nas obdarował różnymi darami, które nam ofiarował. To jest właśnie również ta wartość tego tekstu. Kiedy patrzymy na tą historię Paschy, to myślę, że poprzez ten, to wydarzenie namaszczenia w Betanii tym olejkiem nardowym, to słowa, kiedy obruszyli się, Marek zapisuje bardzo ogólnie, obruszyli się, że szkoda było zmarnować tak drogocennego olejku. Przecież można było sprzedać i rozdać ubogim. Chrystus mówi, ubogich zawsze macie. Po co to się pojawia? Dlaczego akurat taki komentarz? Dlaczego akurat taka wartość? Bo ostatecznie rzecz biorąc jest pytanie, co jest tą ofiarą? Co jest tym darem? Skoro namaszczenie, to myślę, że niesamowicie precyzyjny sposób to może być odniesione do baranka paschalnego. Chrystus jest tym barankiem paschalnym. Chrystus jest tym, który zostaje przyjęty, ten bez skazy, którego krew, kiedy jest namaszczone są odrzwia, chroni przed śmiercią, daje życie. Ten baranek, który jest ofiarą za grzechy, który otwiera, jakby jest tą niesamowitą drogą prowadzącą właśnie ku życiu. Jakże niesamowicie warto, aby właśnie w taki sposób na to popatrzeć, a jednocześnie kiedy przywołujemy te słowa, to jest oczywiście, to jest właśnie to wielkie pytanie i wielkie wołanie, w jaki sposób my podchodzimy, przeżywamy, rozważamy, przyjmujemy to, co jest tajemnicą Jezusa Chrystusa. Jest tak wiele wpisanych w nasze życie właśnie tych darów, które nam w tym pomagają. Może w okresie Wielkiego Postu jest droga krzyżowa, mamy drogę światła, ale przecież teraz, w tym okresie Adwentu, czyż nie ma? Czyż to wszystko, co nas przygotowuje na święta Bożego Narodzenia, to wszystko, co nas prowadzi do tego, abyśmy rzeczywiście potrafili to jak najlepiej przeżywać, abyśmy potrafili odkryć, przyjąć, że właśnie jest ten Syn Boży, to ten, który otwiera nam drogę ku życiu. To ten, który chce nas przeprowadzać, chce dzisiaj to uczynić.
I w taki sposób dochodzimy do tej refleksji, którą ten czternasty rozdział Ewangelii Marka przywołuje, jeżeli chodzi o Eucharystię. Spotkali się na wieczerzy paschalnej po to, aby rozważyć tę tajemnicę, aby przyjąć tą obietnicę i to doświadczenie, że Bóg żyje, że Bóg chroni, że Bóg prowadzi. I właśnie w tym wszystkim, biorąc pod uwagę również to, co się wypełnia przez Jezusa Chrystusa, jakże dramatycznie pojawia się to sformułowanie Jezusa, że jeden zdradzi. To jest ciągłe wielkie wołanie, wielka przestroga dla każdego z nas. Jeżeli chodzi o naszą wierność, jeżeli chodzi o naszą wrażliwość, jeżeli chodzi o to wszystko, co rzeczywiście będziemy chcieli, próbowali przeżyć, wyrazić, no bo w jaki sposób to podjąć, szczególnie kiedy w tym roku przeżywamy u nas w Kościele, który jest w Polsce, ten już kolejny rok poświęcony sakramentowi Eucharystii. W tak wielu parafiach rozważane w czasie rorat są te słowa cud nad cudami. Tym hasłem tego rocznego duszpasterskiego naszego przewodnika swojej swoistej drogi jest to zgromadzenie na świętej wieczerzy. Jest i tajemnica Boga, i tajemnica wspólnoty, a przede wszystkim tajemnica życia. To przecież właśnie z taką mocą Marek zapisuje i z taką prostotą, że Chrystus wziął chleb i mówi, to jest ciało moje. A potem wziął kielich z winem i mówi, to jest krew przymierza za was, za wielu wylana. To jest właśnie ten wyjątkowy dar, to jest ta, ta wyjątkowa tajemnica, która pokazuje, że oczywiście to przejście Boga jest. Że oczywiście ten, który tę ofiarę składa, który otwiera tę tajemnicę nieba, jest pośród nas i nam to zawierza. To jest ciągła droga. A w tym określeniu myślę, że przede wszystkim pojawia się to sformułowanie, że to nie jest przystanek, to nie jest punkt, do którego już doszedłem, mogę się zatrzymać i powiedzieć koniec. To jest droga. Ileś mam za sobą. Oczywiście jestem w tym konkretnym, określonym miejscu, ale jest jeszcze tyle przede mną. Nie mogę się zatrzymać. Chcę to przyjąć, chcę tym żyć, chcę to zanieść dalej. Chociaż zbliżamy się do święta Bożego Narodzenia. Rozważmy tę tajemnicę Paschy, właśnie tego przejścia Chrystusa, który otwiera nam drogę do nieba, tak jak przychodzi nowonarodzony, tak jak przechodził, objawiając Boga poprzez swoje dzieła i swoje życie i moc łaski, którą dotykał ludzi. Tak jak dopełnił tego poprzez mękę śmierci i zmartwychwstanie. Tak dzisiaj to chce zrealizować w nas i przez nas, abyśmy razem z Nim przeszli ku wieczności.